Hej, siemanko, z tej strony Hambucixxx i dzisiaj nagrywamy trzeci odcinek z Shadolem.
Siemaneczko.
No, będziemy dzisiaj szukali wioski.
No. Na minimapkach my też mamy to ułatwienie, że... Na...
No. Ja... ja...
Czekaj, tam są różowe te berry.
No, a gdzie ty jesteś tak w ogóle?
O, tutaj jestem po drugiej stronie tego lasu.
O, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Tu woda.
Poczekaj. Już cię widzę.
Gdzie ty?
O, siema, za tobą jestem. O,
No, jeśli ja przyjdę. Czekaj, gdzie ty jesteś? A, tutaj jesteś. Bo ty, tam twoja zbroja mnie myli.
ja, wiesz co? Ja, ja czy, poczekaj, mamy, mamy, jak to, płynąć gdzieś na jakiś, ło, kurde. Płynąć,
Golda!
e, mamy płynąć na jakiś inny ląd, czy tutaj będziemy szukali?
A, chyba na jakiś inny ląd, bo...
Bo tutaj są tylko dwie wyspy, więc ja już, e, jak to, buduję łódkę, ale łódkę budujemy, wiesz.
To rob. Ja mam drewno, więc... Mam dwadzieścia pięć desek brzozowych.
O, łap, ho, ho, ho ze mną. Okej, jesteśmy okej. A więc płyniemy dalej. No i płyniemy.
No, widzowie, bo jest e, po metr z lunch, prawda?
O, jest, o, jest jakiś, no, poczekaj.
Bo co?
O, nowy ląd <laughs> jest, X D. Jak szybko znaleźliśmy nowy ląd.
Bo to jest ogólnie takie zakrąglenia.
O, to ho. O, sorry, sorry.
Dobra, ho.
O nie, kilofa nie mam. Zniszczył mi się.
A gdzie?
O, ja nie mogę, nie mogę. Co jest? O Jezu, nie. Ja nie wiem. Czasami na tej wersji baguję niestety i na przykład ja, ja tak jakby nie miałem kilofa przez chwilę i nagle mam.
No niestety tak blokuje.
No to, ja już... Ty, jaki fajny, jaki fajny taka górki, górka tu jest. Ty, wiesz, że mam, wiesz jakie? Mam niebieskie berry.
Co zbieraj, bo będzie potrzebne nam do Great Ballów. Great Ball będą potrzebne.
No. No.
A czarne i żółte będą do ultra ballów. O.
No, tak.
No i do sterowania. Bo naszym celem na pewno mieć jak najwięcej boli.
No.
Ogólnie, żebyśmy mogli złapać najsilniejsze Pokemony.
No.
Silny co zrobić.
Mhm.
A później będziemy, jak już będziemy mieć pełen składy, to zrobimy wielką bitwę ten Habucio kontra Shadol.
No.
No, ja już idę. Ty, a ty już znalazł... O, o, bo się chyba czanki nie ładują. Czekamy. O, o. E, poczekajcie widzowie. Dajcie chwilę.
Ja tutaj prze...
Siema widzowie, e, wiecie co? E, widzowie, e, włączyła mi nie, chyba niechcą, niechcący neta. I normalnie, no.
Dobra, ja się teraz przeglądam te lądy. To nie ma na przykład te wioski, więc...
No i widzowie tak. No. Mm.
Ej, tą wioską? Nie! Nie.
Co tu? Ty, znalazłem chyba wulkan tak jakby.
Mhm.
Ty, bez kitu, zobacz. Bo na sobie ma taką, tak, takie, kilka takich małych dziur ognia. Ty, wiesz, że mam, wiesz co mam?
Można, można się nie... Można...
E, wiesz, że mam, e, e, jak to mam? E, Thunder, Thunder, e, jak to, Stone.
A, one są ogólnie w górach.
Ja pierniczę.
What? Co się stało teraz u mnie? Co się u mnie stało?
Bang.
Ja wylądowałem na pół bloku. Na pół bloku wylądowałem.
Aha.
I przeżyłem jakoś na pół bloku.
Aha.
A spadłem do wody.
Aha. Ty, tand... O, wiesz co, ja zbieram thundery, bo e, będę mógł sobie, zobacz, bo z Eevee, bo Eevee, jak to? E, e, właściwie Eevee ma kilka przemian, prawda?
No tak, wiem. Nie musisz tego tłumaczyć. Czy to zależy od e, jakiego kamienia się na przykład użyjemy. Waterstone w tego, wodną ewolucję, Thunder.
A ja chyba zrobię sobie w ognistą. A jaką mi polecasz?
Ja chyba bym sobie zrobił Sylveona.
Czyli?
Bo Sylveon to jest baśniowa e, ewolucja, bo ja kupiłem
A to pomyśl sobie, jak go trudno znaleźć.
Sylveona, czy Eevee można wyewoluować Sylveona.
Mhm.
Znalazłem jakąś lawę. Czy co? Myliło się mi, wiesz co? Zauważyłem światło, myślałem, że to jest ta wioska, a to była ta lawa.
Wioska. No i... No, już kurde. Ty, zna... Ty, mam jakie... Mam, są jakieś ciekawe w ogóle? Na pewno to... Ja myślę, że na pewno to są wio... Jest tu na pewno musi być na tym, mo... na tym modzie wioska. To jest gwarantowane.
No, są, są wioski na pewno, bo ja przed odcinkiem sobie raz...
Ty, wiesz go, ej, wiesz, że... Wiesz go spotkałem?
Kogo?
Hawlucha, hawa, hawlucha. Hawal, hawlucha? Tak, hawlucha.
Tak. No, handlarza.
I, wie, i te, ta hawlucha to w tym takim animowanym Pixel, Pixelmon była. Pamiętam. Był to, było to tego fl- Flasha. Tam kogo? Tego, co zbierał tego, te Pokemony. To jeszcze pamiętam trochę. O, i, no właśnie, Ash.
Pani Metyka był aż.
O, no, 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 no. Ja pamiętam kiedyś, jak miałem około pięciu lat, to, to go oglądałem około. Oglądałem właśnie te bajki.
No.
Flash.
Bram. Mhm. No dobra, to, to. No, teraz ja przeszukam.
Ty, mam czerwone berry.
Super. A ja znalazłem dynię.
O, to fajnie. Ty, mam, o, mam taki zwyczajny e, biom właśnie.
A ja znalazłem polanę.
Ja też właśnie.
Długo.
A ty, a zielone, a zielone, e, pap, e, e, jak to, e, a, aprikorny będą podo- potrzebne?
No, no warto je pozbierać. Na pewno ci tylko tyle powiem. Czy mogą być potrzebne?
Mhm.
Czy mogą być potrzebne? Bo w sumie to jak chcemy dużo, wszystkie e, te, mieć pokebolem, to musimy mieć kolory.
Aha.
Jak chcemy zrobić wszystkie pokebole, to musimy mieć wszystkie kolory. Wszystkie kolory, jakie są dostępne do apricornów. Na pewno jest biały, czerwony. Nie pamiętam, czy jeszcze jest biały, czerwony, czy
Oj.
czarny, żółty, chyba jeszcze niebieski był, zielony, różowy, chyba jeszcze fioletowy.
No. Mhm, tak. To ja nie mogę. Ja tutaj już...
Dobra, wiesz co?
Ty.
Ja, ja wezmę sobie polanę.
Czy mi się wydaje... A, nie, wydawało mi się, tam było takie jezioro pod wodą.
Oh my god.
Okej.
No, teraz, teraz zostaje nam najcięższa robota, czyli znaleźć wioskę.
No.
Bo też ci przypominam, że w górskich rejonach też...
No tak, też mogą występować. Ale ja niestety nie znalazłem.
Ale chyba Pokeball mi się na, taki znalazłem. Wiesz co, wiesz co w nim było?
No.
E, e to. Mm, C T N K Torn Top. Torn Top.
Aha.
Tak, Torn Top.
Ty to trzeba, można...
A, dzwon?
Agron!
A, to jakiś Pokémon? Dobry pewnie.
No, on na pięćdziesiątym czwartym levelu i on jest mega dobry.
Ty wiesz, że znalazłem kamień ewolucyjny dla Eevee?
Który?
Taki, e, taki, poczekaj, już ci mówię. Czy chyba da się go wykopać? Już ci mówię. Sz, E, K, info.
Wow. Gdzie go znalazłeś?
Ojej, no to czekaj. Ja weszłem na, na operę.
Pod wodą? Jak pod wodą to water.
E, nie, taki kamień większy taki. I go tak, tak jakby taki e, trochę, nie wiem, zobaczymy, czy go wykopię. Widzowie, właśnie, niech ktoś z was po, może powie, e, co to jest tak dokładnie. Oj, właśnie, e, mam, jakby co, mam e, białe, e, mam białego korna.
Ja... No dobra, dobra. To ja mam niebieskiego, różowego. Mam niebieskiego i, i różowego.
A.
Jeszcze nam potrzebny jest czerwony, czarny, czerwony, czarny.
Ty, wiesz kogo mam? Wiesz, co to jest? Wiesz, kogo znalazłem?
Kogo?
E, in, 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 poczekaj, nie ruszaj się, de kocie duży. Zmutowanym kot ognisty. Wie...
Duży o...
Poczekaj, Inka, Inkeror, R. Inker, Inka, Incher, Incher.
Chimchar.
Chinchar, Inchar, no.
Chimchar to, to starter z piątej, z piątej albo czwartej generacji.
On jest bardzo wielki i on jest bardzo dobry, jak wiem. On, on dopiero z takim kotem, a potem się zamienia właśnie w takiego zmutowanego kota ognistego.
A to nie była małpa?
Inka, Inkor, Inkor.
Kinkar, a nie Kinkar.
To jest, zobacz, dopiero z takim kotem, e, takim ognistym kotem. On jest, e, on jest nawet do wyboru, jak to, do wyboru e, post, e, tam poke, pierwszego Pokemona. Taki kot.
Nie ma żadnego na kota, tak tylko jest.
I jego, jego trzecia ewolucja to Inkor. Chyba, no tak, trzecia ewolucja.
Infernape.
I tak, tak, to jest taki ognisty kot, tak, tak, tak.
To nie kot, tylko małpa.
A, okej.
Czy ty nie rozróżniasz kota ta od małpy?
Nie, nie Chan, nie Chinchar, Inkor.
Nie znam takiego Pokemona, przynajmniej ja. Albo musiałbym ja.
O ja. Tylko, bo, i jakbyś mi potem wcześniej powiedział, żebym wysłał ci zdjęcie, to mógłbym ci wysłać zdjęcie, ale to już jest, jestem już daleko. Teraz tak pomyślałem.
No, no teraz mam takiego fajnego Pokemona, który łapa. On się nazywa Palpitoad.
Ha.
Jak palpital, jak palpitacja serca. A, a jak to jest, to jest tryb łatwy, to łatwy, to na trybie łatwym, ale już tutaj walą to dobrze. Aj, bo prawie mnie walnął piorun. Aj! I walnął smoka. No się pytanie. Ile trwa już nagrywanie tego filmu?
Już ci mówię. dwadzieścia, dwanaście minut.
dwanaście minut, to tylko żebyś nie zapomniał.
No.
Wiesz, na jakich jestem kordach? Na minus tysiąc trzydzieści, czyli ponad już od spawna jesteśmy ponad chyba tysiąc, coś pewnie kratek. tysiąc dwieście albo
O, ty, ty, ty jesteś już tysiąc czterdzieści pięć na minusie.
jak mniej jestem na takich bagnach.
A, a poczekaj, a na jakiej... Co tu jest? A, wiem co to. Wiesz, kogo spotkałem?
Kogo?
E, ha Hariyama.
A, Hariyamę.
Aha.
Tak, Har-, Hariyama raczej się...
A.
Nie jesteś więzieniem.
Co to? Aha.
Wiesz, wiesz co?
No.
Walałby we mnie piorun.
Aha. Monkey! Frame. Aha, jakaś małpka tutaj taka.
Ja go przez przypadek uniknąłem. No, wiesz co się stało?
No.
Tak to było, że tu, e, w szczerze sobie nie przeskoczyć, a naprawdę padłem, byłem i a, a właśnie miał mnie, że mi trafi piorun.
Aha. Hmm.
E, dobra, ja teraz można sobie e, weather clear włączyć?
A co?
Możesz e, weather clear, e, e, że możesz wyłączyć tą burzę?
Nie, to, to nie będzie. Mam, e, mam, e, e, jak to, e, jak to, e, fioletowego, fiolet, e, jak to, nie fioletowego, tylko różowego korna.
Teraz mały piorun.
Apricorna. A, ty, kto to? Ty, wiesz co mogę? E, mogę u...
Co?
Mow Reklerner, że on chyba mu da jakiś atak, typ. Za coś.
River. Tak, właśnie coś takiego. Że Pokemon wydaje atak za surowiec. E, ciekawe bym, że oni mają różne.
Ty jesteś też na bagnach, obok bagien. Teraz jestem w górach. O, był, jest.
Ja też.
Coś ta, też ja też jestem w górach. Nie kordy.
E, je, mam, już jestem tysiąc, pra, nie, jestem teraz dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ciężar! A ja jestem na kordach e, minus tysiąc sto.
I tysiąc. Aha, to jesteś trochę dalej ode mnie.
dwieście kratek około.
Ty, jakieś...
Ciężar!
Kurde, zobacz, przeszliśmy pra-, prawie chyba tysiąc kratek. Jeszcze nawet jednej... Jednej, jak to? Jednej... E, mm, jeszcze...
A już mi się skończyło jedzenie. A mi się już skończyło jedzenie.
Aha.
No.
Jeszcze nie, bo mam boost do e, chodzenia.
No, robi się go boosta. A ja błagam tą, tą, tą burzę, bo widziałem,
Ty, ty, już jestem tysiąc, e, tysiąc sto na minusie już. I mam czerwonego apricorna.
że padłem.
Aha.
Nie ma. Dobra. Możemy do siebie tepnąć?
Okej.
Bo ja nie mam nic już.
No, no to już cię nie tepnę, ale uważaj na siebie.
No, jeszcze że mogę.
Nie! Tepłem się do ciebie.
Nie, ej, słyszycie? Słyszycie, na jakie kordy mnie tepnij?
A?
Ty, ej, już ci wyślę.
Poczekaj, no to minus... O, tysiąc. Ty, a jak tepnąć się na jakiś byt?
Jakiś kord?
A, poczekaj, nie, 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 poczekaj.
Kordy?
E...
Coś komendę czy co?
A nic, a nic, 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 nic.
Ja idę śmierci.
Dobra.
Wiesz co, ja do mojej śmierci, tam gdzie ja zginąłem, jest około tysiąc kratek.
Aha.
Teraz musimy...
Nie.
Ej, Kabucio,
No.
gdzie... E... Co mam się tylko?
O, jestem tepnięty.
Na jakie kordy?
Na kordy, który, na których byłem.
Czekaj, e...
No. O, i tutaj, tak, ja tu byłem. O, i tutaj tak.
A możesz mnie... Wiesz, możesz wiesz na jakie kordy?
Co tu, a jakaś wielka ćma jest.
A, Dustox!
Venmont chyba, nie wiem co to. O, ty. Tutaj, tutaj, za chwilę już będę chyba gdzieś. No, ty bez kitu, tutaj nie ma w ogóle żadnej, nie ma żadnej wioski, co? Bez kitu, nie ma żadnej wioski, nie ma żadnej, żadnych wiosek.
Tak, tak. Kabucio, bo zaraz na razie muszę kończyć.
No. A. To, to kończymy te, a poczekaj, na jakie kordy mam cię tepnąć?
Tepnij mi na kordy te tysiąc, czy minus tysiąc, dobra, minus, już ci pisać?
No tak.
Dobra, już ci piszę. Minus takie, takie wysokość same,
Ty, a ty, gdzie, jak, jakie fajne.
Minus
Co jest?
sześćdziesiąt. Jakie kordy mi zacznij?
Kasto.
Czy on jest?
No to szybciej, powiedz, e, jakie kordy, bo...
Napisałem ci. Napisałem ci na czacie nawet.
Na jakiej, na jakiej czacie? A. Okej, sto
Stop.
trzydzieści minus sześćdziesiąt cztery?
Pod ziemią.
Tylko dwa razy spację dawaj. Możesz mnie do góry tupnąć?
Jeszcze?
Do góry. Muszę. Też mi na chwilę game moda.
Ale ty napisałeś, e, jak to? E, e, na minusie, że mam się tepnąć na...
pięćdziesiąt. Możesz mnie na pięćdziesiąt, na wysokość pięćdziesiąt, możesz mnie teleportować na wysokość pięćdziesiąt, bo ja się wbiłem z ryskiem w bloczkach.
Okej. Aha. Bo ty mi napisałeś minus sześćdziesiąt cztery, minus.
No właśnie, ale wysokość jest środkowe. Więc to są wysokość
A, środkowe jest! A, sorry. To, to...
to na pięćdziesiąt dawaj.
I minus sześćdziesiąt...
Tam.
A, no tak. O tak.
No jeszcze wyżej trzeba mnie za...
To gdzie ja ci mam tepnąć? Jest.
No, no tepnij mnie na siedemdziesiąt, na siedemdziesiąt, teraz na wysokości siedemdziesiąt ma być. Bo możesz mnie na siedemdziesiąt teraz do, na wysokości, tych środkowych siedemdziesiąt,
Dobrze?
czterdzieści dziewięć teraz mi tepnęło.
pięćdziesiąt.
No to się tepnie na te kordy, na po prostu powiedz mi, gdzie tam, gdzie to jest, bo ja tam ginę na okrągło.
Poczekaj, tam gdzie ty się tepasz, nie wiem.
Bo on tutaj już on.
Tylko u góry ma być siedemdziesiąt.
Poczekaj! Jestem na, ob-, obok twoich kord i wiesz, na którym, ile, na ile muszę cię tepnąć?
Na ile?
Ale nie, bo jestem...
Tepnij go do siebie i on ma, on ma minimapę.
Nie, poczekaj, wiem. Typy, y, powiedzmy... Y, a nie, poczekaj, o shuttle. Nie, tyle tylko niech będzie już dwieście.
Tylko że to jest wysokość, to na środku.
A, poczekaj, a sorry, bo ja to źle wpisywałem. Daj mi chwilę, bo ja wpisywałem źle. E, ile mam mia-, miało tu być?
trzydzieści trzy, sześć.
A sześćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery.
E, sześć, trzy. A tutaj y, siedemdziesiąt.
Niech, okej. To łap, y, łap te siedemdziesiąt i zobacz, czy dobrze.
Udusiłeś się w ścianie?
Tak.
Nie, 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 tu, poczekaj.
Czekaj, bo nie zadziała.
Okej, to więc piszemy tutaj sto. <laughs>
O, tepnęło mnie dobrze. Wiesz, ja na, naprawdę to są inne kąty, ale... Dobra. Gdzie są te te? To się prosi.
Już zobaczę, ile trwa. E, a jeszcze, jeszcze widzę. O, czekaj. E, jeszcze, o, nie tu. Okej. To widzowie, będziemy teraz. E, e,
Dobra, ja już jestem tutaj i znalazłem moje itemy, widzowie.
o, to dobrze. O, ja za chwilę się sam zabiję.
No. O.
Dlaczego ty masz od nowa? Tu się ma od nowa achievementy?
Tak się zginie.
O, a wiesz, jak jestem... Jest, jest mi trochę jest słabo, dlatego, bo nie mamy jeszcze wioski.
No, widzowie, możliwe, że będziemy szukać, będziemy szukać tej wioski po, e, pomiędzy odcinkami, prawda?
No, ale do tego znajdziemy wioskę, nic nie będziemy takiego ciekawszego robili.
No właśnie.
Co tu się tak świeci?
Będziemy tylko, znajdziemy wioskę i postaramy się znaleźć
Ty! Ty! Pokebola chyba znalazłem, bo się obok tutaj tego takiego, takiego drzewa świeci. Ty, dlaczego tu się nie da wejść?
No bo na tej wersji się nie
e, Habucio.
A.
Ja muszę niestety już kończyć, więc stawiajcie, łapkujcie, subskrybujcie i oglądajcie do końca te, to wszystko odcinki.
Musisz? No, nawet ten, ale y, to Shadow już niestety musi kończyć, ale ja jeszcze, y, jeszcze poszukam.
Pa!
Może, może znajdę jeszcze tą, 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 tą wioskę, bo jeny. A, a w następnym pewnie odcinku już będziemy budowali domek. I no. I no. A dlaczego tu się tak świeci? Oto jest pytanie. Jen, co tu się tak świeci? Kto tak się tutaj... Co, co to? Co tu jest? Mam coś pod ziemią?
O, ja nie mogę. Ciekawe, gdzie to jest ta wioska, bo już trochę jej, jej szukam. O, to jest czarny? Tu, tu nie ma. To chyba znaczy, że albo tu by ktoś był.
Ja wiem, że tutaj nie w stronę, nie w tą stronę swojej chaty. Tamtej.
Nie, czekaj. Tylko to jest pytanie teraz, gdzie to jest? Tak trochę, właśnie widzowie, trochę mi się wydaje, że ja tak chyba w kółko chodzę. Norm- normalnie. Uuu, o, ja nie mogę. To jakie ładne.
Może tutaj poszli.
Jest, skoczyłem.
Shoulder.
O, okej.
Nie, z tego nie ma.
Okej, tutaj, tutaj.
Cluncher.
Lon... Kle, launcher. Ja nie mogę. Dzisiaj, do dzisiaj to będzie chyba... To chyba już, już jutro niestety y, będzie trzeci odcinek, bo my ten... Y, a Jezu, y, czwarty odcinek już, y, y, no to jutro będzie, dlatego, bo dzisiaj już niestety... Co to jest? E, bo niestety dzisiaj już y, właśnie pan...
Vivian.
Jak on się... E, pan Shadow nie, pan Shadow nie może. Teraz będzie następnego.
Lucan. Ah, Brawler.
Mhm.
Wampo.
To poczekajcie, widzowie. Ja już tylko... Ja jeszcze może znajdę już.
Wampo.
O, ja... Uh. Popycha mnie.
Wormadam.
Chamstwo.
I tutaj zamieszkajcie. W okolicy jest dużo Pokemonów.
Ekans.
Ty, ja mogę sobie zobaczyć, jakie to są Pokemony.
Bellsprout.
Tu na przykład jest Magikarp, tam w wodzie. A tutaj ten.
Czas.
Bellsprout.
O, ja zobaczę, już chyba będziemy musieli kończyć, widzowie. No, raczej. Więc ja już kończę i pa!
Scatterbug.